dwudziestego siódmego lutego, dziesiąta pięćdziesiąt. Późno wczoraj wróciłem do domu. To też późno wstałem. Miała być dzisiaj siłownia z rana, ale coś Daniela nie ma. Napisała Monia jedna, Monia druga. Chciałoby się powiedzieć, że dużo się wydarzyło, ale sam nie wiem. Widziałem się z Łukaszem. Opowiedział o swoim małżeństwie. Tydzień temu wyprowadził się od żony. Jeśli miałbym możliwość zamienić się miejscami z nim, to za chuj bym się nie zamienił. A jednak Łukasz daje radę. I to dobrze daje radę. Na tyle, na ile może. Danio mnie trzyma. Czuję się zaopiekowany. Ale czuję też pustkę, bo wczoraj oddałem Lancera na przejrzenie. Po paru godzinach dzwoni do mnie mechanik i pyta, co ja chcę, przecież to auto świetnie chodzi. No nic. Ale pewnie... <clears throat> Znaczy no myślę, że wiem, co tam zrobi. Odda je jeszcze dzisiaj. Wczoraj jak sobie tak grzebałem przy samochodzie, przyszedł kociak i spojrzał na mnie tak słodko, białe łapki. Końcówki same właśnie łapki. Spojrzałem na niego z lutownicą w ręku. Uciekł, ale słodziachny.
Szymek napisał papiery od W S-ki. Wydaje mi się, że gdzieś są. I to gdzieś tutaj. Tylko kurwa... No właśnie. Mm. W zeszłym tygodniu było spotkanie. Fajne. Szybkie. Byłem spóźniony. W tym tygodniu też się spóźniłem. W tym tygodniu jej nie było. Ale wiedziałem, że jej nie będzie. Cały czas wyświetla mi się na Facebooku jako to pierwsza propozycja, żeby do niej napisać. Bardzo platoniczne uczucie. Wyjazd jest w ten weekend. Szymon przyjeżdża w piątek. Będę miał chwilę, żeby z nim posiedzieć w sobotę wcześnie rano. Muszę być już tam. Chyba nikt się ze mną nie zabiera, więc pojadę prosto. No właśnie. Patrzyłem, jak się tam jedzie z tego. Z domu może będzie nawet szybciej. No. Hmm. I tak proponuję jechać przez Aleksandrów. Ale myślę, że pojedziemy przez Łaskę. A co? Lubimy przygody. Godzina. Hm. No to nieźle. Ale mamy tam być koło dziesiątej, więc jak wyjadę o ósmej, to pewnie będzie nieźle. W ogóle wczoraj siedzieliśmy do dwudziestej drugiej trzydzieści. Patrycja była nie do poznania. W zeszłym tygodniu siedziała ze skwaszoną miną, nic się nie odzywała, była cieniem samego siebie. W tym tygodniu Patrycja była, no nie wiem, jak, jakby, jak słońce, ubrana w kolorową, kwiecistą koszulę czy sukienkę, włosy częściowo rozpuszczone, tylko przepaska. I była taka wygadana i taka wesoła i radosna. Rety, i ten nastrój mi się udzielił.
I Bożena likwiduje swoje sushi. Poprosiła o pomoc. Wpadnę tam jej pomóc co mogę. Fajna kobieta. Została jeszcze, został Wojtek, Beata i Magda tak długo. No jeszcze Marzena chwilę była, ale się zwinęła. Ktoś jeszcze? Chyba nie. No, fajnie było wczoraj. Gdzieś <laughs> zostaliśmy dwie godziny dłużej tak naprawdę, więc musiało być fajnie, ale nie spodziewałbym się, że tak się z nimi dobrze będę czuł. Choć brakowało mi tam głównie jednej osoby. Na ten tydzień. No co, przerejestrujemy lancerka. Smutno mi, że go nie mam. A raptem drugi dzień. A ja się źle z tym czuję. Chyba szybko się zakochuję. No i dzisiaj ta siłownia pewnie Danio zaraz napisze. Piękne i słoneczne dni się. Wczoraj było trzynaście czternaście stopni. W sumie cały dzień spędziłem na dworzu, oprócz wieczora na spotkaniu. O, i łapie mnie jakiś dziwny skurcz w lewej łydce. Wrócił mi okropny apetyt. Od trzech, czterech dni pochłaniam wszystko. Znaczy, mam ochotę pochłaniać wszystko. Nawet wieczorem przedwczoraj nażarłem się słodyczy. Tych z Ameryki od Grzesia. Wczoraj na szczęście już jak wróciłem po spotkaniu, po kolacji. O, na kolacji była zapiekanka. Znowu podszedłem do stołu i Ania już tam stała i powiedziała, że mi nałoży i w ogóle przyszedł jej mąż za chwilę. Tak pogadaliśmy. Kurczę, fajni są. Mam nadzieję, że teraz w ten weekend trochę lepiej ich poznam.
No i ten Krzysiek i Ania są tacy bardzo entuzjastyczni. I to już któryś raz, że ktoś mi proponuje. No nie, tak kurde, aż dziwnie się czuję. Zrobić kawy, nałożyć jedzenia. I te świadectwa, i to wszystko, i sposób, w jaki oni mówią. Gdybym usłyszał to samo na YouTubie, na pewno bym w to nie uwierzył. Przeszedłbym obojętnie, a najprędzej to bym w ogóle nie wysłuchał. A tutaj ja patrzę im w oczy i ja widzę tych ludzi i... No i to się dzieje. Na moich oczach. I oni mi pokazują i dają dowody i mówią, że cały proces opowiadają, jak wyglądał. Porąbana akcja. Ja chyba faktycznie wierzę w proces. Jestem w jego trakcie. Zawsze jest jakiś proces tak naprawdę, przecież zawsze coś się dzieje. W przeciwieństwie do tego, co mówiła Martusia. A teraz wręcz <clears throat> dzieje się nieco więcej. Jak zobaczyłem historię, trochę mnie to zaniepokoiło. Czyżby miała już za sobą pierwsze ćpanie z nim? Kusi, żeby zrobić jej o to aferę, ale muszę się przyzwyczaić, chociaż wieczorem wchodząc do ciemnej sypialni, czasami jeszcze mam nadzieję, że tam będzie. I mówię Kici. Kici jestem. A jej już nigdy tam nie będzie. Potrzebna mi dzisiaj ta siłownia.